Jest taka fajna biblioteka w Przemyślu. Ta biblioteka mi się mieści w takim e, bardzo ciekawym obiekcie w byłej synagodze reformowalnej Remu. E, Ta synagoga została w pewien sposób przebudowana, przerobiona. E, Przeciągnięto przez nią strop e, i jest to miejsce takie bardzo magiczne. Z tego co wiem, w tym roku e, chyba będzie zlikwidowana.
Co mam zaznaczony ten sam wierszyk?
Dlatego ten wierszyk przeczytam. Też dzisiaj jestem w bibliotece i, i ogólnie biblioteka to dość fajne zawsze i magiczne miejsce. Każda biblioteka publiczna. Kto jej to zrobił? Zapytała kiedyś Ewa. Jest nadal piękna jak stara kobieta, której ktoś zabrał kwiaty z ogrodu. Wyrwał litery spośród roślin i zwierząt. Babiniec, z którym połączono nowy strop, dzieli niebo na piętra. Zakrywa murem kosz. Zawsze trzeba się postarać, żeby coś dostać. Żeby, żeby zobaczyć ładny widok, trzeba wyjść na górkę. I to jest podobnie z literaturą. Jeżeli chcemy w ogóle coś odkryć, to musimy coś przeczytać. Jeżeli nie przeczytamy, to będziemy płascy, możemy sobie internet włączyć i siepać ten internet przez osiem godzin i nic z tego nie wyniknie, odejdziemy od tego i będziemy po prostu zblazowani, świecić oczami będziemy. A możemy wziąć książkę i po prostu potem się nasze życie zmieni. I w to nie wątpię, bo Bo, bo z tego co widzę w tej chwili, życie ludzi nie zmienia się poprzez płaską telewizję i internet, tylko tych ludzi, których spotykam, których życie jakoś w fajny sposób się kształtuje, to głównie właśnie poprzez, poprzez literaturę, czy poprzez poezję, czy poprzez filozofię, ale wydaje mi się, że zapominamy, że, że, że jednak jest to bardzo mocny środek wyrazu, znacznie mocniejszy, bo, bo w to jest włożone więcej pracy, większy pomyślunek ludzie, ludzie w to wtłoczyli niż nie wiem, w proste portale społecznościowe. Oczywiście nie neguję tego, bo fajnie jest sobie porozmawiać o filozofii na, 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 na poziomie, ale, ale to wynika z czegoś, z czegoś więcej, bo dane nam są różne narzędzia i jak my je będziemy wykorzystywać, to zależy tylko od nas, bo możemy wykorzystywać w
Po spotkaniach z młodymi, czy po tym właśnie, że, że tam jakoś redakcyjnie się tym troszeczkę zajmuję, to więcej ludzi, więcej ludzi pisze niż czyta. I myślę, że sensem takich spotkań jest to, że może, chciałbym w to wierzyć, wśród tych osób Było kilka takich, które po prostu będzie sobie czytać cokolwiek po tym spotkaniu, które gdzieś tam nawet w przypadkowy sposób zatrybiły i nie wiem, sięgną po książkę autorów, których nazwiska padały, czy po Borowskiego, czy po Celana, et cetera. Jedyny sens spotkania autorskiego to jest taki, że kogoś one popchną do, do, do działań osobistych. Tyle. W ogóle forma spotkań autorskich jest dosyć drętwa i, i niewiele z nich wynika. Jedna, jedyna rzecz, jaka może z nich wynikać, to jest to, że, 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 że kogoś coś zainteresuje. I kwestia wzbudzenia zainteresowania yy, to jest fajna sprawa i ja, ja, ja sobie lubię porozmawiać z młodymi, bo, bo, bo yy, to jest też dla mnie jakiś powrót do, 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 do yy, takiego czegoś prawdziwego, do takiego czy, czystego. My de facto nie rozmawiamy o literaturze, my sobie tak paplamy i, i albo coś błyśnie, albo, albo nie. I, i, i czasami chodzi o takie dwa, trzy błyski i, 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 i to jest treść chyba i, i sens i, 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 i chyba po to tylko.
Przede wszystkim
Zawsze y, będę namawiał do czytania, bo mm, myślę, że y, jeżeli nie czytacie, to tracicie. Jeżeli y, nawet korzystacie z nowych mediów, a nie wiecie, co omijacie, to tracicie. Korzystajcie z wszystkiego, co macie. Korzystajcie z, z prasy, z internetu, ale nie zapominajcie o książkach, bo póki co właśnie w książkach jest więcej niż w tych innych mediach, które dopiero z uwagi na to, ile one są obecne w naszej świadomości, się kształtują i budują. Korzystajcie z świetnych zasobów internetu, jeżeli chodzi już o, o to, co można, co można znaleźć. Na przykład jest taka świetna rzecz, jest, jest taki hipertekst zrobiony z pamiętnika znalezionego w Saragossie Potockiego. I mm, na jakiejś stronie internetowej, chyba wydawnictwa Hart, z tego co pamiętam, ta książka jest zbudowana z takich bloków i można przeskakiwać i tak dalej. Zupełnie się to inaczej czyta niż oryginał książki. I, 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 i to jest świetna przygoda, kiedy właściwie każdy może przejść przez książkę poprzez przechodzenie przez hipertekst we własny sposób, który gdzieś tam jak, poprzez jakieś błyski kieruje nim w takim, a nie innym kierunku. I, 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 i spróbujcie, i zobaczcie, i sprawdźcie, jaka to jest przygoda, a, a później szukajcie każdy swojej yy, yy, świętej i świętej książki, bo, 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 bo to, to, to jakoś stabilizuje chyba nas w dzisiejszej rzeczywistości. Właśnie książka może być świetną alternatywną formą określania siebie, zupełnie oryginalną i, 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 i taką nieoczywistą w kontekście obecnej, obec, obecnej świadomości społecznej.